Siemaneczko, z tej strony Daniel Czarniecki, zapraszam na kolejny kwadrans z M M A po krótkiej przerwie. Tydzień temu nie robiłem żadnego odcinka, jednak brak U F C w weekend, tylko tak naprawdę powrót M M A Atak i niezbyt zachwycające kursy sprawiły, że no nie było sensu po prostu gdzieś na siłę tego typowania uskuteczniać, tym bardziej, że ta skuteczność ostatnio waha się tak trochę średnio, także uznałem po prostu, że, że nie zaszkodzi zrobić sobie tygodniową przerwę, nabrać trochę świeżości i zaatakować z kolejnym weekendem, który naprawdę bardzo fajnie się zapowiada, ale trzymając się konwencji oczywiście odcinka, wrócę sobie do tego, co nie tydzień temu, a dwa tygodnie temu, na cztery kursy, na cztery typy, które właśnie teraz się pojawiają z zeszłego tygodnia. Wchodzą nam dwa pozytywne zakończenia w walkach Javida Basharata i Corego Sandhagena. Niestety Tanner Boser przegrywa decyzją, natomiast Chidi Njokuani musi uznać wyższość Gregory'ego Rodriguesa, który no drastyczną, mega drastyczną kontuzję odnosi i tak naprawdę gdyby ta walka potrwała kilkadziesiąt sekund, to kto wie, czy sędzia by tego nie przerwał, a potem lekarz nie zakończyłby tej walki. Natomiast finalnie, tak jak powiedziałem, na cztery typy dwa okazują się zielone. Na dzisiaj przygotowałem pięć dosyć naprawdę ciekawie zapowiadający się weekend ze sportami walki. Mamy, mamy oczywiście U F C w Apex, mamy Bellator dwieście osiemdziesiąt sześć, ale też oprócz tego L F A One, które właśnie teraz trwa, także naprawdę było z czego wybierać. Szczerze mówiąc, obserwując wszystkie kursy właśnie na ten nadchodzący weekend, jakiegoś super świetnego, ciekawego underdoga nie znalazłem. Osobiście spodziewam się, że, że będzie to weekend należący jednak do faworytów. Stąd też wszystkie właśnie pięć typów, które na dzisiaj przygotowałem, to właśnie zawodnicy, których bukmacherzy typują jako zwycięzców. Nie spodziewam się tutaj jakichś dziwnych rozstrzygnięć, jakichś niespodzianek, natomiast zobaczymy oczywiście, jak będzie. Pomimo tego, że tak jak wspominałem, gal jest dużo, pięć typów, trzy z U F C, dwa właśnie z Bellatora. Zaczniemy sobie od amerykańskiego giganta, tego większego oczywiście, i właśnie te pięć typów, które na dzisiaj przygotowałem. Zaczynamy. Na pierwszy ogień idzie polski wątek. Krzysztof Jotko zmierzy się z Brendanem Allenem. Według bukmacherów bardzo wyrównana walka, ja też tak to widzę. Minimalnym faworytem chyba z tego co wiem jest teraz Polak i w tym przypadku akurat radziłbym grać mimo wszystko Allena, bo, bo jednak jest to na tyle wyrównana walka, że tutaj po prostu zdecydowanie bardziej opłaca się stawiać tego, który nie jest typowany jako, jako faworyt, mają moim zdaniem takie same szanse na zwycięstwo. Ja natomiast nie pokuszę się tutaj o stwierdzenie, kto tą walkę finalnie wygra, a sposób jej zakończenia.
Krzysztof Jotko na ostatnich, ostatnie sześć walk to decyzje i co ciekawe, pomimo tego, że Brendan Allen aż tak wielu decyzji w ostatnich pojedynkach nie ma, to właśnie Krzysztof Jotko jest takim zawodnikiem, który tak prowadzi te pojedynki często niestety w bardzo nudny sposób, że nawet ci zawodnicy, którzy notują bardzo dużo skończeń przed czasem, i tak kończą jako, jako ci, których muszą oceniać finalnie sędziowie. Stąd też spodziewam się, że Brendan Allen, którego prędzej bym typował jako tego, który znajdzie tutaj na zakończenie, sposób na zakończenie walki przed czasem, i tak pewnie mu się to nie uda, bo Krzysztof Jotko gdzieś tam będzie trzymał tę walkę na dystans. Generalnie dużo się tam nie będzie działo z tego, co mi się wydaje. Może trochę klinczu, może trochę zapasów, natomiast spodziewam się tutaj decyzji sędziów. Tak jak wspominałem, warto zaryzykować moim zdaniem bardziej na stronę Brendana Allena, ale mój typ to będzie po prostu zakończenie tej walki na punkty. Idziemy sobie dalej, teraz typ z mojego Instagrama. Tutaj będzie kategoria ciężka, więc Aleksej Oleinik i Ilir Latifi. Standardowo, nie chcąc się rozwijać, jeżeli ktoś chce trochę więcej o tej walce się dowiedzieć z mojego punktu widzenia, zapraszam na mojego fanpage'a na Instagramie. Króciutko, wszyscy wiemy, co trzeba zrobić z Aleksejem Olejnikiem. Nie dać się wywrócić, unikać jak ognia parteru i ustrzelić już leciwego Rosjanina z, ze szklaną już chyba tak naprawdę szczęką. I sądzę, że Latifi ma wszystko ku temu, żeby tak się właśnie wydarzyło. Dobre zapasy, bardzo niski zawodnik, przez co, przez co też ten środek ciężkości jest nisko zawieszony, także ciężej go wywrócić, a Oleinik nigdy nie był jakimś super wirtuozem, jeżeli chodzi o zapasy. Także moim zdaniem albański Szwed nie da się wywrócić i jakimś cepem lub sierpem zakończy tę walkę na swoją korzyść. Typ numer dwa, Latifi wygra walkę. I ostatni już typ na, na nadchodzący U F C w Vegas. E, tutaj kategoria półśrednia, Randy Brown i Francisco Trinaldo. Tu też w zasadzie nie ma się nad czym bardziej rozwodzić. Francisco Trinaldo, duży weteran, no chociaż w porównaniu do Olejnika nie ma tutaj o czym rozmawiać, ale Trinaldo to, to tak naprawdę już uznana firma w U F C. E, widział już tak naprawdę wszystko, ale jednak ten zaawansowany wiek i przede wszystkim ostatnie walki pokazują, że, że już jest chyba po drugiej stronie rzeki i, i generalnie mimo tego, że wygrywa te, te pojedynki przez decyzję, to, to brzydko mówiąc dupy to nie urywa. Dlatego spodziewam się, że młodszy tutaj, będący chyba tak naprawdę w swoim prime teraz Jamajczyk Randy Brown weźmie tę walkę na, na swoją korzyść. Bardzo fajny win streak. W U F C przegrywał tak naprawdę z uznanymi firmami jak choćby, jak choćby Muhammad, jak Luque. Tak naprawdę w ogóle mu to wstydu nie przynosi i dlatego wydaje mi się, że na zaawansowanego już wiekiem Francisco Trinaldo powinno to, to wystarczyć i typuję tutaj dosyć pewnie Randy'ego Browna. To będzie nasz trzeci typ na dzisiaj. No i przechodzimy sobie już do Bellatora dwieście osiemdziesiąt sześć. Tutaj starcie Islama Mamedowa z Nickiem Brownem. Nick Brown, fajny rekord trzynaście jeden, natomiast nie ma co ukrywać, że jakichś znanych nazwisk próżno szukać w tym jego C V. Natomiast Islam Mamedow, który po kapitalnym win streaku musiał uznać wyższość Bensona Hendersona dopiero i to i tak splitem, który no w ogóle tak samo podobnie jak u poprzedniego zawodnika wstydu mu to nie przynosi. Natomiast ostatnia wygrana na Eagle Fighting u, u, u swojego przyjaciela Habiba, nie ma tak naprawdę o czym mówić. Rywal podstawiony tak, żeby Islam mógł się odbić i, i szybko wygrać. Tutaj tak łatwo nie będzie, natomiast i tak typuję tutaj dosyć pewnie Islama Mamedowa, zawodnik z ekipy właśnie Habiba, który cały czas pomaga przygotowywać się między innymi Islamowi Machaczewowi. Także o formę jestem tutaj raczej spokojny. Oczywiście świetny poziom zapaśniczy, ale i w stójce będzie, będzie na pewno też korzystnie. Islam Mamedow moim zdaniem wygra tę walkę, może nawet przed czasem, jeżeli nie, to dosyć pewną decyzją sędziów. Nie spodziewam się tutaj, żeby Brown postawił mu jakoś bardzo wysoko tą poprzeczkę, także i kurs nie jest jakiś super wyważony, natomiast jestem pewny co do Mamedowa, to będzie nasz właśnie typ numer cztery. Zamykamy naszą tablicę z typami pojedynkiem z kategorii lekkiej, a więc A J McKee i Spike Carlyle. A J McKee do tej pory jeszcze był, do ostatniej walki był niepokonany, kapitalny prospekt, musiał niestety uznać wyższość Patricio Pitbulla. Natomiast co do werdyktu w tej ich ostatniej walce naprawdę są spore wątpliwości. Ja co oglądam tą walkę, to też mam naprawdę spore zastrzeżenia co do, co do pracy sędziów, ale okej, niech będzie jednogłośna decyzja na korzyść Patricio Pitbulla. A J McKee notuje pierwszą porażkę w swoim rekordzie. Natomiast myślę, że w ogóle nie ma się, w ogóle nie ma się czego wstydzić. Spokojnie jest to poziom właśnie mistrza kategorii piórkowej, natomiast nie o tej walce. A J McKee idzie kategorię wyżej, o czym już zresztą wcześniej przebąkiwał jeszcze przed walką właśnie z Pitbullem. Na jego drodze stanie Spike Carlyle. W U F C trzy walki, nie ma jakiejś wielkiej historii z tym związane, jedną przeg-, jedną wygrał, dwie przegrał. Potem bujał się trochę po, po tym świecie M M A, było L F A, było Cage Warriors, teraz jest Bellator.
Zawodnik, który bardzo w pamięć mi, mi nie zapadł, jeżeli chodzi właśnie o tą karierę w U F C, od po prostu średniak. Myślę, że jak na przywitanie Jaya McKee w kategorii lekkiej Bellatora, to będzie bardzo gładka wygrana. McKee będzie miał przewagę w każdej płaszczyźnie, szczególnie jeżeli chodzi oczywiście o parter. Pamiętamy jego kapitalne poddania, które, które potrafił wyczarować na poprzednich przeciwnikach, a i w stójce nie powinien jakoś bardzo, bardzo przeważać. Carlyle taki, tak jak mówię, po prostu średniak. McKee tutaj zdecydowanie poprzeczka zawieszona wyżej, jeżeli chodzi o jego poprzednich rywali. Jest to po prostu dużo bardziej utalentowany zawodnik, przed którym kariera tak naprawdę stoi otworem. Trzeba pamiętać, że jest on cały czas młody, także tak naprawdę nie powinno być tutaj dyskusji, stąd też chyba z tego co pamiętam najniższy kurs ze wszystkich moich typów. Natomiast myślę, że śmiało można go wrzucić jako podbicie, podbicie stawki, gdyż ten typ numer pięć, A J McKee, naprawdę dosyć pewny. No i zamykamy tutaj to nasze dzisiejsze typowanie. Oczywiście musi wjechać tutaj tablica typów. pięć, pięć tak naprawdę wytypowanych walk przeze mnie na dzisiaj. Tak jak wspominałem, nie ma żadnego underdoga, chyba że chcecie zaryzykować z tym Brendanem Allenem. Natomiast tak to wygląda według, według mnie. Raczej pojedyncze te walki szału nie robią, natomiast odpowiednio je łącząc, myślę, że i tak fajny kurs jest tutaj do, do znalezienia. Także na dzisiaj to już będzie tyle. Przed nami naprawdę bardzo ciekawy październik, szczególnie ten weekend, kiedy w piątek mamy K S W, w sobotę mamy U F C i F E N. Potem jeszcze przypominam, że mamy najlepszą rozpiskę w tym roku U F C dwieście osiemdziesiąt z Mateuszem Gamrotem na pokładzie. Także październik naprawdę bardzo ciekawie się zapowiada. Sam jestem ciekawy, jak będzie wyglądało to pod kątem typowań. Natomiast na dzisiaj to już będzie tyle. Widzimy się za tydzień. Trzymajcie się. Do następnego. Cześć.